W poprzednim odcinku zasygnalizowałem e, zagadnienie związane z tym, że w ramach Kodeksu Spółek Handlowych dopuszcza się zakładanie spółek z o o nawet przez jedną osobę, wbrew temu, co intuicyjnie moglibyśmy rozumieć pod pojęciem spółki. A więc niewątpliwie jednoosobowa spółka z o o może powstać jako osoba prawna, jako twór zakładany przez jedną osobę, ale może też powstać już w toku swojego działania wskutek tego, że jeden udziałowiec w swoich rękach skupi całość udziału w spółce, chociażby w związku z tym, że nabędzie udziały w spółce od udziałowców, którzy do tej pory również w tej spółce uczestniczyli. Do tego rodzaju spółki z o o stosuje się zasadniczo wszystkie regulacje, które dotyczą spółek z o o w ogólności, ale istnieje też grupa przepisów szczególnych, która znajdzie zastosowanie do tego rodzaju spółek. I tak, po pierwsze, wszystkie oświadczenia woli, które składane są przez tego jedynego wspólnika w spółce, wymagają dla swojej ważności zachowania formy pisemnej. Po drugie, e, jedyny wspólnik w spółce z o o, co no, może wydawać się w pewnym sensie oczywiste, e, wykonuje wszystkie uprawnienia, wszystkie kompetencje e, zastrzeżone dla zgromadzenia wspólników. I do jego działania w tym charakterze stosuje się odpowiednio przepisy o zgromadzeniu wspólników, co skutkuje tym, że z pewnych formalności związanych z funkcjonowaniem zgromadzenia nawet w jednoosobowej spółce nie będzie można zrezygnować, ale niektóre formalności nam tutaj odpadną, na przykład, no to też co oczywiste, no nie, nie będzie już konieczności chociażby zliczania głosów na zgromadzeniu wspólników przy podejmowaniu różnego rodzaju uchwał. Po trzecie wreszcie, w przepisach regulujących obowiązek opłacania składek na ZUS jedyny wspólnik w spółce z o o traktowany jest analogicznie jak osoba prowadząca jednoosobową działalność gospodarczą, a więc taki jedyny wspólnik, jedyny udziałowiec będzie zobligowany do tego, żeby opłacać składki na ZUS. I tutaj ważna informacja, e, orzecznictwo rozciąga działanie tego przepisu również na sytuację, kiedy udziałowców w spółce jest więcej niż jeden, ale ten jeden udziałowiec ma pozycję dominującą, ma w swoich rękach zdecydowaną większość udziałów. Niestety próżno jest szukać w orzecznictwie czy też w przepisach tego, co należy rozumieć pod pojęciem tej zdecydowanej większości udziałów. Wydaje się, że w każdej sytuacji należałoby indywidualnie pochylić się nad okolicznościami dotyczącymi danej spółki i układu udziałowców, układu wspólników w danej spółce. Natomiast no, zawsze, kiedy ta większość udziałów pojawia się w rękach jednej osoby, należy się zastanowić, czy i zbadać, czy przypadkiem nie powinna już ona opłacać składek na ZUS. Po czwarte, w szczególnym rodzaju spółek jednoosobowych, a więc w takich spółkach, gdzie ten jedyny udziałowiec jest zarazem jedynym reprezentantem spółki, a więc jedynym członkiem zarządu, wszystkie czynności dokonywane pomiędzy tą osobą jako udziałowcem spółki i z drugiej strony spółką, która również przez tę osobę jest reprezentowana, wszystkie te czynności dla swojej ważności będą wymagały zachowania formy aktu notarialnego. Notariusz będzie zobligowany wówczas informować sąd o zawarciu takiego aktu notarialnego, dokonaniu takiej czynności. Wyjątkiem tutaj będą jedynie czynności dokonywane z wykorzystaniem wzorców udostępnianych w systemie teleinformatycznym. Na koniec jeszcze jedna kwestia, kwestia dotycząca dopuszczalności zawierania umów o pracę przez jedynych e, wspólników będących również jedynymi członkami zarządu w spółkach z o o z samą spółką, umów o pracę, e, których przedmiotem jest właśnie wykonywanie czynności w ramach zarządu, w ramach reprezentacji spółki. E, Orzecznictwo wyklucza <clears throat> możliwość zawierania takich umów, przyjmując, że de facto w takim stosunku pracy ta sama osoba występowałaby z jednej strony jako pracownik, a z drugiej strony byłaby również reprezentantem spółki, która jest pracodawcą, a więc niejako ta sama osoba musiałaby sobie samej wydawać wiążące polecenia służbowe w ramach stosunku pracy, co jest wykluczone. Podobnie przy tym, jak ma to miejsce na gruncie tych przepisów o składkach ZUS, które dzisiaj omawiałem, również jeśli chodzi o tę kwestię dopuszczalności zawierania umów o pracę w jednoosobowych spółkach z o o, przyjmuje się, że także gdy wspólników, udziałowców w spółce z o o jest więcej niż jeden, ale ten jeden ma większość udziałów w spółce, to zawierana przez niego umowa o pracę na wykonywanie czynności jako jedyny członek zarządu będzie nieważna. Ponownie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co to znaczy ta większość, czy zdecydowana większość udziałów, czy też decydująca pozycja, jeśli chodzi o <clears throat> podejmowanie decyzji dotyczących spółki. Wydaje mi się, że po przekroczeniu granicy pięćdziesiąt procent udziałów takie ryzyko powstaje i, co oczywiste, zwiększa się tym bardziej, im więcej udziałów dana osoba w swoich rękach ma. W związku z tym ja swoich, swoim klientom, którzy znajdują się w takiej sytuacji, którzy mają więcej niż te pięćdziesiąt procent udziałów i są jedynymi członkami zarządu, zawsze rekomenduję zastanowienie się przynajmniej, czy nie wystarczające dla nich byłoby zrezygnowanie ze stosunku pracy, a w to miejsce zawarcie innej umowy, na przykład kontraktu menedżerskiego, który nie będzie już rodził zagrożenia, że odpowiednia umowa zostanie przez właściwe sądy czy organy uznana za nieważną, a jednocześnie może również zapewnić podobne prawa, podobne obowiązki dla tej osoby jak umowa o pracę. Polecam wszystkim, którzy znajdują się w takiej sytuacji, rozważenie tego rozwiązania, ponieważ konsekwencje w razie gdyby okazało się, że stosunek pracy, w którym wydaje im się, że pozostają, uznany byłby za nieważny, mogą być bardzo daleko idące.